To patrząc czysto tylko na demografię i populację młodych osób potencjalnie w wieku akademickim, to do 2040 roku możemy spodziewać się tylko i wyłącznie co roku większej ilości młodych osób, które podejmują studia. Dzisiaj mamy około 50% osób, które są właśnie w wieku akademickim. To są to osoby studiują. Zakładając, że nie będzie jakby większego nasycenia, nie będzie większej skłonności młodych osób do tego, żeby podejmować studia, to patrząc po prostu na dane gusowskie, zakładamy wzrost liczby studentów. Więc z punktu widzenia inwestorów, graczy, którzy chcą wchodzić na rynek akademikowy, no to popyt nie zmieni się, a może być tylko większy. Patrząc na rynek akademików prywatnych, no to 50% mniej więcej studentów to są studenci też zagraniczni, których liczba rok do roku również rośnie. W ostatnim roku akademickim, mówię o bieżącym, tylko ostatnim to było 108 tysięcy osób. Oczywiście nie wszyscy zagraniczni studenci mogą, znaczy dla nich jakby akademiki prywatne są dostępne, bo tutaj też mówiliśmy na samym początku o tym, że ten rynek najmu indywidualnego jest bardzo konkurencyjny.